Hej Wam, ja jestem Puchacz i dzisiaj odkryję przed Wami moją nieprofesjonalną recenzję Serotoniny od Michela Houellebecqa, która jest książką o depresji. Dosłownie. Po książkę prawdopodobnie bym nie sięgnęła, gdyby nie to, że został utworzony klub czytelniczy o nazwie Zacytowane. Głównie na Instagramie, ale na Facebooku też jest grupa a propos tego klubu. I na sierpień jako pierwsza książka w tym klubie została wybrana Serotonina. Ja dostałam ją w lipcu na urodziny właśnie z myślą o tym klubie, jednak nie zdążyłam jej przeczytać w sierpniu, przeczytałam ją na początku września. Specjalnie nie oglądałam, nie czytałam żadnych recenzji tej książki, żeby po prostu nie sugerować się opiniami innych osób, dlatego nie obiecuję, że ja tę książkę w stu procentach rozumiem i że rozumiem jej konwencję. Po prostu omówię tutaj moje przemyślenia a propos tej książki z punktu widzenia zwykłego laika czytającego książki, a nie jakiegoś znawcy literatury pięknej, którym z pewnością nie jestem. W Serotoninie śledzimy losy Florent Claude'a, który nie lubi swojego imienia i uważa, że ono do niego nie pasuje. Choruje on na depresję. Brał już różne leki antydepresyjne, ale w momencie, gdy jego lekarz stwierdza, że jego ciało dosłownie umiera ze smutku, to przepisuje mu nowy lek, który inaczej niż inne wytwarza w organizmie serotoninę. Ten lek jakoś podtrzymuje go przy życiu w momencie, gdy postanawia rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady, metaforycznie rzecz ujmując. A tak dosłownie to sprzedaje dom, rzuca pracę, zrywa kontakt z dziewczyną oraz ze znajomymi i przeprowadza się do hotelu w zupełnie innej części Paryża niż mieszkał wcześniej. Po czym w późniejszym czasie robi sobie road trip po Francji i odwiedza miejsca, które były dla niego ważne w mniejszym lub większym stopniu po prostu w ciągu jego życia. W samej książce, szczególnie na początku, nie dzieje się zbyt dużo, ale za to jest ona wypełniona przemyśleniami i obserwacjami właśnie naszego głównego bohatera, które często są bardzo kontrowersyjne. Czy dla mnie były kontrowersyjne? Były. Czy często się z nim nie zgadzałam? Dosyć często. Czy jednak miałam coś przeciwko nim? Zupełnie nie. Bo to były przemyślenia tego człowieka z depresją, który przeżył takie życie, a nie inne. Ponieważ interesowała mnie ta perspektywa człowieka z depresją, który przeżył takie życie, a nie inne. I nie mam jak narzekać na jego przemyślenia, obserwacje, które on sam uczynił. Wydaje mi się za to, że trzeba mieć nie lada umiejętności pisarskie, Żeby tak dokładnie opisać jego postawę i jego przemyślenia, żeby to nie było monotonne i nudne, bo osobiście ja nie nudziłam się na tej książce ani minuty. Teraz tak na marginesie. Podobno bardzo ważnym aspektem książki jest to, jakim autorem i jakim człowiekiem jest Michel Houellebecq. Ja akurat o nim nic nie wiem, ale dowiedziałam się z Instagrama, że w recenzji Bestselerek jest ten aspekt omówiony, dlatego po niego zapraszam Was do nich. Link będzie na pewno w kartach i w opisie. Ja sama na pewno zajrzę do ich recenzji, jak tylko nagram ten filmik. Bo sama jestem ciekawa, co mogło mnie ominąć właśnie nie wiedząc tego. Tego, jak tutaj dokładnie jest opisana depresja, wnioskuję, że Houellebecq też się mógł z nią zmagać, ale tak naprawdę to są tylko moje domysły. Wracając jednak do Florent Claude'a. Ten lek, który bierze właśnie na depresję, powoduje impotencję. Jednak nie przeszkadza mu to ani trochę w tym, aby faszerować nas scenami seksu, ewentualnie masturbacji, a także najróżniejszymi innymi scenami erotycznymi. Moim zdaniem to naprawdę smutne, że niektórzy faceci o niczym innym nie myślą. W sensie, no wiadomo, to nie było z nim tak, że o niczym innym nie myślał, ale to zajmowało naprawdę dużą część jego myśli, dlatego jeżeli nie lubicie takich scen, to raczej nie sięgajcie po tę książkę. I ponownie, czy to wszystko mi się podobało? Niekoniecznie. Ale czy ciekawie było poznać taką perspektywę? Jak najbardziej. To ogólnie daje naprawdę bardzo dużo do myślenia. Kolejną rzeczą, którą zauważyłam w tej książce, ale już bardziej stylistyczną, są niewiarygodnie długie zdania. Niektóre potrafiły się ciągnąć przez całą stronę. Dużo było w nich też często nawiasów. I to moim zdaniem jest naprawdę dobry zabieg, bo te długie zdania plus te nawiasy w nich pokazują bardzo dobrze myśli człowieka, które często są dosyć długie, a w nich jest wiele takich wstawek dotyczących rzeczy pobocznych i właśnie tam tak było. Dlatego też wielkie brawa dla tłumaczki, która nazywa się Beata Geppert, ponieważ to przełożyć musiało być naprawdę bardzo trudno. Jak tak o tej książce myślę i opowiadam, to mam wrażenie, że większej liczbie osób mogłabym ją odradzić niż polecić. I to w sumie jest paradoksalne, bo tak naprawdę ta książka nie była zła. Ale na pewno nie polecam jej osobom z depresją albo po prostu osobom, które przeżyły jakiś trudny okres w ich życiu, żeby po prostu bardziej się nie dołować. Akurat byłam lekkim wyjątkiem ze względu na to, że pod koniec sierpnia stała się no dosyć słaba dla mnie rzecz. I teoretycznie ja wiedziałam, że ta książka jest o depresji i nie powinnam po nią wtedy sięgać. Ja nie wiem, czy to działało przeze mnie masochizm, czy nie, ale przeczytałam tę książkę.
I nie wpłynęła ona na mnie negatywnie. W moim przypadku jakoś potrafiłam oddzielić od siebie depresję z tej książki, od mojego, powiedzmy, depresyjnego okresu. Nie wywołała ona we mnie jeszcze większego doła, ale wiem, że niektóre osoby mogły już by mieć z tym problem. Serotoninę odradzam też ludziom, którzy nie lubią scen erotycznych w negatywnym świetle. Co za tym idzie wszystkim młodym osobom, które po prostu jeszcze nie są gotowe, żeby czytać takie rzeczy. Komu ją zatem polecam? Polecam ją osobom, które chcą poznać perspektywy mężczyzny w depresji, który nie przekoloryzowuje niczego, który pisze po prostu, jak wygląda według niego świat i jak on się z tym wszystkim czuje. Książka naprawdę potrafi dać do myślenia, jednak trzeba być odpornym na jej depresyjny przekaz, żeby po prostu samemu nie dać się zdołować. Uważam, że przeczytanie tej książki w moim przypadku było bardzo ciekawym doświadczeniem i daję jej siedem na dziesięć. Jeżeli podobała Wam się moja recenzja, dajcie mi kciuka w górę, może w końcu będzie ich więcej. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ja Was pozdrawiam, Puchacz Was żegna. Do zobaczenia. Pa!